Witam na moim kanale. Dzisiaj obrzynanie tarcicy dębowej czterdzieści pięć milimetrów z wałków, które pozyskałem z opału, który niedawno ciąłem i rąbałem. Dzisiaj odebrałem z tartaku i będę obcinał z nich stolarkę. Tu już mam trzy obcięte. Tak to wygląda. Taka, taki ładny dąb z opału powybierałem. I na czym to polega w dębie? Ano w dębie mamy tak, że oczywiście musimy obciąć korę, to logiczne, ale jeszcze biel. Biel jest tuż przy korze. W niektórych miejscach jest szerzej, w niektórych węziej. Tu jest około dwóch centymetrów i to musimy wszystko obciąć, ponieważ to jest drewno nieużytkowe. Jest to po prostu odpad. Jak ja sobie to robię? Ano, przykładam sobie poziomnicę. Tutaj odrysowuję i tnę taką zwykłą pilarką ręczną. E, taka marketowa Craftronic, ale mam do niej lepszej jakości piłę tarczową takiej firmy C M T Orange Tools. Do drewna właśnie grubego, do cięcia wzdłuż. Proszę zobaczyć, tak zęby wyglądają. Zębów jest dwadzieścia cztery. Musimy zawsze pamiętać, że jak mamy liche piłę, czy mamy dobrą, czy lichą, ale w lichej pile, bo to jest chińskie, zapewne są szajskie tarcze. Na pewno tą tarczą, która była w tej pile, nie uciąłbym mokrego dębu. Tą tarczą dzisiaj ciąłem. Idzie jak złoto. Za chwilkę Wam zaprezentuję. Tylko sobie odrysuję linię. Już odrysowaną linię. I teraz będziemy ciąć.
Proszę bardzo. Kawał odcięty. Później na opał. Przekładamy sobie na drugą stronę. O. Przyciskamy tą dechą i znowu odrysowujemy krzywiznę, biel obcinamy. Nie ma co na półokrągło wystawiać. I znowu. O. O czym musimy pamiętać, że taką piłą zwykłą, mimo to, że jest dobra tarcza, nie możemy jechać i jechać bez przerwy, tylko co dwie deski zrobić przerwę i wtedy tą piłą spokojnie potniemy. Oczywiście jak mamy dużą piłę do obrzynania, sobie to poobcinamy na pile, ale jak nie ma piły do obrzynania, no to musimy sobie radzić tym, co mamy. Później wam pokażę, ile mi z tego opału wyszło gotowych, poobrzynanych desek. No i mamy oberżniętą dębinę. Ładny sztapel ułożony, przyciśnięty. No i sobie nie schnie. Tu pod wiatą jest przewiew. No i sobie sknęła. A tutaj drewno odpadowe już jest na te zrzyny na opał. Pięknie dzisiaj świeci słońce. Tutaj tacie robię zadaszenie nad tą opał brzozowy. Tutaj już zadaszenie zrobiłem ostatnio. Takie z palet i z folii.
O, dach przytwierdzony do drewna częścią palety, żeby nie odfrunął. A tutaj sobie schnie dębinka, część, którą ostatnio żem tu układał w wiacie swojej. Muszę dowieść resztę i tu sobie będzie trzy lata spokojnie leżało. A w oddali wypnięta koparka ręczna, nie ręczna, tylko koparka konna i stojak do rżnięcia drzewa. Moja pilarka z prowadnicą Oregona, piła, pilarka Enschera i tak to sobie tutaj działa. Trzymajcie się, cześć, subskrybujcie, lajkujcie. Dzięki za wszystko. Trzymajcie się.